Hej! Witam Was, kochani. Idę z kawką usiąść sobie i może trochę pogadamy. W sensie pogadamy... O! <laughs> Proszę, kto tam jest? To jest moja mróweczka, kochana. No, dobra. Chciałabym właśnie tak pogadać ogólnie, wiecie, o zdrowiu. Króciutko. Króciutko, bo uczę się dopiero tego całego nagrywania i żeby jakoś to fajnie było. Pijemy kawkę. Kubeczek bardzo, bardzo fajny. Bardzo w nim lubię pić kawę. Ale coś chciałam powiedzieć. Więc tak, chodzi mi o zdrowie. Pójdę po badanie tego tomografa, no to będę wiedziała, na czym stoję, jak bardzo jest uszkodzone serce. Ale póki co, no mam tam dietę. Dzisiaj na śniadanie miałam na przykład trochę, mogłam Wam pokazać śniadanie, chociaż ja nie bardzo jestem chętna pokazywania <laughs> jedzenia, ponieważ ja, jak to się mówi, ja nie jestem wizualnym smakoszem jedzenia, ale jak ja robię. Bo jakbym u kogoś, to bym na przykład nie ruszyła tego, to co ja robię. No. Ja po prostu wrzucam do żołądka, żeby się napchał, nie patrzę, żeby było ładne. Jak miałam na przykład dietę ułożoną tam jakoś od dietetyczki. Kurczę, bym chciała, żebyście byli wyżej, bo mi za bardzo widać. <laughs> No nie wiem, no. No. I jak ja byłam u dietetyczki, no to kurczę, wiecie co? No tak, skleroza, zapomniałam, co chciałam powiedzieć. Mróweczko, kochanie, powiedz panci, co pancia miała powiedzieć, bo pancia normalnie zapomniała. Pomóż panci, kochanie, mrówcia. No pomóż panci. Nie wiem. Wybaczcie, ale nie wiem. No matko jedyna. No dobra. Trzeba... <laughs> Ja swojej mamie każę brać orzechy, a sama z pamięcią krucho, nie? Wiecie co? <laughs> Mam strasznie brudne okulary. Tak mi się wydaje, bo jakaś taka mgła. Myłam włosy dzisiaj, ale ja to niestety już mam tutaj takie siwe. Tragiczne, tragiczne. No dobra, nie przedłużając. Właśnie chciałam tak powiedzieć, że zaczynać będę dietę. Może ktoś coś mi poradzi, pomoże.
Kurczę, jaką dietę? No każą najbardziej tą śródziemnomorską. Ale ja tak nie wiem. Mam w domu łososia, mam piersi z kurczaka, mam awokado. No to już tak jakby było, nie? Ja mam ten problem, że mi się nie chce szykować jedzenia. I przez to, że mi się nie chce szykować jedzenia, potem pod koniec dnia jestem głodna, to wszystko bym naraz wrzuciła. Oczywiście ja nie jem tak słodyczy, jak ktoś myśli, że jestem gruba, no to jem słodycze, miałam zawał, bo jem słodycze. Nie, ja to tak raz kiedyś, na przykład jak jest tłusty czwartek, no to tych pączków zjem tam 5, 8. Czasami zdarzyło się, że ani jednego pączka nie zjadłam. No to ja taki mam jakieś takie fiu-bziu w głowie, że raz jem, raz nie jem. No i mi się wydaje, że powinnam jeść systematycznie, to może bym w końcu schudła. Ale tak, ja nie wiem, w mojej głowie tak siedzi, że ja już mam 52 lata, to już mi się po prostu nic nie chce. Mam orbitrek, miałam na nim ćwiczyć, no na razie nie mogę ćwiczyć, no bo myślę, że pierw jakieś delikatne ćwiczenie, a ja na tym orbitreku to powiem Wam, że trochę szalałam. Jest to fajne, naprawdę jest to fajne. No więc powiem tak, zacznę sobie pomału taką dietę, może lekko keto. Ale jak to mówią, od poniedziałku, poniedziałek już był. Kurde blade, ja to mam się ze sobą. Wiecie, ile ja już diet przeszłam? Matko jedyna. Aż mi się nie chce myśleć o tym. Ja tak spierdzieliłam sobie życie. Ja tak się odchudzam od 16 roku życia. Ja nie miałam powodu do odchudzania, ale siedziałam sobie na ławce, czekałam na autobus z koleżanką, miałyśmy po 16 lat wtedy i siedziałam sobie na tej ławce i tak sobie machałyśmy nogami i tak się patrzę na jej nóżki, a ona miała takie nóżki jak patyczki. Ja mówię, ja bym chciała mieć takie nóżki, a ja miałam ładne nogi, tylko że człowiek, no, młody to jest szurnięty. No i zaczęłam się odchudzać. Jedno odchudzanie, drugie i ja nie pamiętam, czy ja wtedy chudłam, ale wiem, że stosowałam diety i tak do tej pory stosuję diety, że jak tak skończyłam 40 lat, no to już się upasłam. Nie wiem, czy ja się po prostu upasłam, czy po prostu ta przemiana materii tak mi zmalała przez te moje diety, te nieregularne jedzenia.
Od 16 roku życia nie słodzę herbaty. Z tego co pamiętam, to chleba już oj długo, długo nie jem. Są momenty, że zjem sobie kawałek chleba, ale to nie jest to co kiedyś. Ja potrafiłam zjeść pół chleba naraz. Może mógł być stary nawet ten chleb. Z pasztetem, ze smalcem, z czymkolwiek. Potrafiłam go zjeść. Tak kocham chleb. No teraz już nie ma białego chleba u mnie w domu. Teraz już Tomasz też je taki jakiś tam ciemny chlebek. No. Pijemy kawkę. Kawę piję rozpuszczalną z mlekiem owsianym. Bo tak, mam uczulenie na mleko. Mam uczulenie chyba na gluten. Mąki to nie mogę, no bo normalnie rozwala mi jelita, cierpię. A odkąd właśnie jadłam sobie keto, brzuch mnie nie boli, nic mi nie jest. No to znaczy, że to keto działa, jest dobre. Dlaczego zawał miałam? Nie wiem. Mogą być to czynniki może właśnie stresowe. Niestety, życie jest jakie jest. Nie można się ustrzec tego stresu. Codziennie, codziennie coś się słyszy, coś się stało, coś się dzieje. Nie wiem. No, trzeba coś robić. No to na dzisiaj będzie tyle. Muszę się skupić, jak do Was rozmawiać. Chciałabym, żebyście coś mi tam napisali. No mało Was tam jest, no ale jest. Nie wiem, czy oglądacie. Tego to nie wiem. Może ktoś tylko zasubskrybował, a nie ogląda, a ja sobie nagrywam. Ale to nic. Może kiedyś, a może ja wtedy będę bardziej odważniejsza, może inaczej będę nagrywać. No bo to nie jest takie łatwe. Nie, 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 nie. Tak usiadłam sobie tak hop siup, no to jeszcze, jeszcze, nie? Można sobie pogadać. Ale ja bym chciała, żeby to było jednak jakieś takie trochę przygotowane, wiecie. W sensie, że jak już mówię, żebym się nie zastanawiała, co ja mówię z tą pamięcią, Holender jasny, nie? Nie mam takiego klepania, że ja tak potrafię klepać. Nie, nie, nie. Chciałabym. A, jeszcze jedno właśnie. Tak jak mówię, że chciałabym. Byłam jako dziecko w przedszkolu, to właśnie zawsze tak się przyglądałam wszystkim, o czym oni rozmawiają. O czym oni rozmawiają, o czym ja będę rozmawiać, jak będę dorosła. I wiecie co? Jest taki problem, że czasami jak ktoś nie rozmawia ze mną, to ja też tak za bardzo nie umiem się odezwać. A jak już człowiek się wciągnie, zna się z kimś, są różne tematy, no to idzie, no to idzie. Tam są koty z Temu. Na Temu kupiłam te koty.
A tutaj jeszcze Wam pokażę, spadł mi. Muszę go przyczepić, znaczy spadł mi. Oj, w sensie sam nie spadł, po prostu mróweczka skacze, muchy łapie i ona wszystko niszczy. Tam mam na przykład